W maju czekają nas w Lublinie rozgrywki o Akademickie Mistrzostwo Polski. W zespole akademickim będą występowały koszykarki seniorskiego zespołu AZS UMCS. Wszystkie są studentkami tutaj naszej lubelskiej uczelni. Serdecznie zapraszamy na spotkania.
Myślę, że nasze szanse są bardzo duże. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że gramy u siebie. No my cały sezon razem trenowałyśmy, także te przygotowania to teraz po prostu jakby wracamy do formy po skończonym sezonie, ale o przygotowaniach można mówić, że cały sezon się do tego przygotowywałyśmy, ponieważ cały rok trenowałyśmy razem, także znamy się, wiemy, jak ze sobą grać, mamy ustalony jakiś schemat, także myślę, że wystarczy go realizować i mam nadzieję, że odniesiemy sukces.
Spotykamy się w Lublinie, trenujemy bardzo ciężko, celujemy wysoko, bo celujemy w pierwsze miejsce.
Troszeczkę inaczej się przygotowujemy. Dziewczyny tutaj z zespołu seniorskiego dostały po sezonie 2 tygodnie wolnego. Teraz jest taki okres roztrenowania, w którym mamy dużo siłowni, troszeczkę sali i tak naprawdę łączymy przyjemne z pożytecznym, czyli taki okres roztrenowania, który przygotowuje nas do następnego sezonu z przygotowaniem do Akademickich Mistrzostw Polski.
I mam nadzieję, że tak jak cały sezon nas wspieraliście, tak będziecie nas wspierać podczas tych meczy.
Grałyśmy już ze sobą w klubie przez cały sezon, z niektórymi dziewczynami znamy się gdzieś tam dłużej, także no myślę, że na pewno jesteśmy bardzo dobrze przygotowane i znamy się na tyle dobrze, że jesteśmy w stanie wygrać te ampy.